Witam Was ponownie. Obiecałam, że szybko ten czas zleci, więc tak, na każdej z platform zdominowała wasze głosy nasza nielegalna córka, Sami. Brawa dla niej. Scenarzystko, zdradź nam, dlaczego jest nielegalna? Bo przez nią stary miał kłopoty i była owocem zakazanej miłości, dlatego. Aha, chcesz mi powiedzieć, że ona i brat są niczym Aqua i Ruby z Oshinoko? Weź mi nie porównuj. Dobra, pora na rundę drugą etapu 1 na 8, a w niej zmierzą się Sara, sługus samego arcyboga, nasza czarodziejka Anielica, która jest dobra w udzielaniu magicznych rad. Dzień dobry. A z drugiej strony mamy Nivena, który służy Senrin z poprzedniej rundy, nasz leśny elf, który dominuje światy w ramach ochrony własnej rasy.
Hej wam.
Czy mają państwo coś do powiedzenia? Nie wierzę w tą twoją ochronę, Niven.
Ty se możesz nie ufać, mroczne elfy się nie lubią z naszymi, więc ktoś silniejszy bronić swoich musi, w końcu każdy był kiedyś słaby, więc no.
Dobra, teraz bez zbędnych komentarzy zaczynamy rundę 2.